O, słuchajcie, jest branie. Jest branie do kamery. Rybka mega odjechała już. Spróbuję ją trochę oddalić. Patrzcie. Udało się nagrać branie do kamery. Nie wierzę. Hola amigos, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na prywatnej wodzie. Mały staw, w zasadzie na obrzeżach miasta. Jest trochę ludzi. Pogoda dopisuje. Nowi lokatorzy wprowadzili się. Nie wiem, czy to widać, pokażę wam. O, zobaczcie tutaj. Są nowi lokatorzy na stawie. Woda jest całkiem fajna. Tu macie cały przekrój. Dzisiaj, jak widzicie, spróbuję kolejny raz jakąś karpióweczkę. Może jakaś większa rybka wpadnie, no ale głównie skupimy się na metodzie. Woda bardzo fajna. Karpiki takie w zakresie 3 do 5 kg głównie. Zdarzają się fajne bonusy. Jest dużo pełnołuskich. Właśnie rozmawiałem z właścicielką, mówiła też, że wpuścili trochę linów, także mam nadzieję, że dzisiaj rybki będą zdecydowanie większe niż w poprzednim odcinku. Ja już pelet mam przygotowany, teraz zrobię PV-kę i bierzemy się za łowienie. Do PV-ki trafi taki miksik peletów. Trochę tutaj pokruszę kulek. SK30 połączę z jakimiś czosnkowymi. Ale te muszę chyba poprzecinać. Mam nożyczki. Kulki tak trochę ponacinam. Ekspertem od PV-ek nie jestem. Nie miejcie mnie za takiego. Dla mnie wędkarstwo karpiowe to jest nowość. I w zasadzie dopiero się tego uczę. Ale takie proste PV-ki. Czasami myślę, że warto spróbować. Też nie będę przesadzał w tym miksie. Na haczyk chyba pójdą dwie SK30, jeden taki pop-up, zaraz wam pokażę, a jedna zwykła kulka. I ten miksik zaraz nasypiemy do worka PVA. Kupiłem takie najtańsze na Allegro. Nie wiem, czy są <laughs> dobre, czy nie. Jakieś ryby już złowiłem dzięki temu, więc chyba działają. A kosztowały naprawdę bardzo, bardzo mało pieniędzy. Tutaj mam jakiś stary, stary tunel, który tak naprawdę Nie jest tunelem, bo to jest oryginalny tunel, ale ta tuba świetnie się sprawdza do napełniania. No i co? Tu sobie przygotowałem PV-kę z tym tunelem. Teraz wezmę i zacznę napełniać. O, tak będzie dobrze. Zobaczymy, mieszanka dość śmierdząca. Woda jest już zimna. Ale znowu pelet zrobiłem słodki, od razu wam opowiem. Bo pelet to jest skretting połączony z tym Big Fishem Sweet Tiger. Na dzisiaj taką mieszankę przygotowałem. Zobaczymy. Będzie słodko śmierdząco, bo skretting, jak wiecie, taki dość rybny zapach na mączek rybnych, więc to zawsze fajnie się przełamuje. Ja ogólnie lubię mieszać słodkie zapachy ze śmierdzącymi. No i zobaczymy. Myślę, że taki worek w zupełności wystarczy. Tam zostanie mi akurat na jeszcze jeden. Nic. To zawiązuję i przyczepimy do haka. Na haczyku wyląduje SK30. Niestety mam tylko 14. Z takim pop-upem. Coś takiego. Myślę, że to się fajnie tutaj sprawdzi. Zaraz sobie zobaczymy. O, kuleczki mięciutkie. Zobaczcie. Tak się prezentuje całość. Zakładamy i leci do wody. Zestaw z PV-ką już w wodzie. Bierzemy się za feedera. Muszę sobie wyznaczyć odległość, zaklipsować i zanęcić przede wszystkim. Miejsce wybrane, wędka zaklipowana, także biorę się za zanęcenie. Wrzucę tak 5 koszyków takich sygnalizacyjnych i zaczynamy łowienie. Zanęcimy sobie. Łowię dość, dość blisko. Głównie przez to, że nie chcę przeszkadzać innym wędkarzom. O, ale myślę, że taki dystans będzie ok. Czekamy, aż koszyk opadnie. Ogólnie to tutaj jest... Tu przy grobli jest około 2-2,5 metra. Na samym początku stawu jest około 90 cm i przez cały staw jest taki spad. Dobra. Wrzucam resztę koszyków i zobaczymy się, jak już będę zaczynał łowić. Zaczynam dziś dokładnie tak samo jak ostatnio, czyli od ringersa na bagneciku. Haczyk na żyłce.
Ogólnie tutaj na łowisku to mam dwie ulubione przynęty, właśnie ten Ringers Orange Chocolate i z Drenana taki kryl. O, te dumbbellsy. Jeżeli rybki nie będą chciały na słodko, to wlecą te dumbbellsy. I cóż, nabijamy koszyk. Tak, jeszcze sobie lekko dokleję. O. I pierwszy koszyk z przynętą leci do wody. Pokażę Wam, gdzie mniej więcej rzucam. Myślę, że to będzie widać. Tam po drugiej stronie mamy taki krzak. Teraz to zobaczycie, gdzie koszyk uderzy w wodę. O, w tym miejscu łowimy. Czekamy na pierwsze branie. No słuchajcie, Ringers na razie nie przyniósł rezultatów. Założyłem kryl. Zobaczymy. Musiałem włączyć do akcji drugiego feedera, bo siedzę już 2 godziny i nie było ani jednego kontaktu z rybą, także walczę, żongluję przynętami. Zobaczymy. Słuchajcie, nie było jeszcze ani jednego brania. Jest godzina 15:26. Siedzę tutaj, łowię od 11 i nie było ani brania. Także dzisiaj jest po prostu <laughs> wybitny dzień. Wędkarze dookoła też nic nie mają, także woda jest po prostu martwa dzisiaj. Ale spróbuję wam nagrać branie, może do kamery się uda. Także pooglądajcie chwilę. O, słuchajcie, jest branie. Jest branie do kamery.
Rybka mega odjechała już. Spróbuję ją trochę oddalić. Patrzcie. Udało się nagrać branie do kamery. Nie wierzę. Pierwsza rybka dzisiaj. Jest branie. Przynieśliście szczęście. Teraz tylko trzeba ją wyholować. Rybka płynie w moją stronę. O. Trochę zwolniła. Się popłynęła do boku. O, popłynęła całkiem, całkiem do boku. Gdzieś tu próbuję uciec. Zaraz zobaczymy, co to za karp. O, waleczna ryba. Ale odjechała. Nie jest to najmniejszy karpik. Pięknie bije. O, pokaż się. Ładny. Ładny karpik. Pomału. Nadzieję, że uda się go wyjąć. No, na razie ma bardzo dużo siły jeszcze. Piękna ryba.
Jeszcze chodź tu. Jeszcze nie chcę łyknąć tak powietrza. O, wykłada się. Chodź do podbieraczka. No i pięknie, jest pierwsza ryba. No słuchajcie, jest pierwsza rybka. Już wam pokazuję. Taki karpik. Na ananaska. O, bardzo fajna rybka. Zaraz zrobię jeszcze zdjęcie i pójdzie. No. Super pierwszy karpik. Jeszcze raz taki. Leci do wody. O, popłynął, jest dobrze. Opowiem wam teraz zabawną historię tego karpia, którego widzieliście przed chwilą. Rano przyszła do mnie właścicielka i zapytała, czy mogę jej złowić jedną rybę, taką około 3-4 kilo, bo ma znajomego, który chciałby wziąć karpia. Mówię, dobra, no, nie ma sprawy. Zostawiła mi siatkę. No i stało się, po 5 godzinach <laughs> udało się złowić tego jednego karpia. Wsadziłem go do tej małej siateczki, po czym ona poszła zadzwonić po tego faceta, który miał przyjechać. No ale okazało się, że facet już jest po jednym piwie, no i nie będzie ryzykował dla jednej rybki, <laughs> dlatego szczęśliwie widzieliście moment, w którym wypuszczam tego karpia i zwracamy mu wolność. Także bardzo, <laughs> bardzo fajnie. A przy okazji chciałem, żeby pani zrobiła mi zdjęcie na miniaturkę, no ale niestety pomimo wielu prób nie udało się zrobić tego zdjęcia, także muszę coś wygrzebać z filmu po prostu. Ale mam nadzieję, że będą kolejne ryby, to może wtedy coś się uda. Dobra, brania nie było już znowu dłuższą chwilę, dlatego musicie pooglądać szczytówki ze mną. Zobaczymy, może znowu uda się nagrać branie na żywo. Sprawdziłem dzisiaj naprawdę masę przynęt, chyba prawie wszystko, co mam w torbie z przynętami. I w zasadzie tylko jedno branie na ten ananas, dlatego na obu wędkach już teraz jest ten ananas i próbuję złowić cokolwiek.
Pomału będziemy kończyć. Jakieś ostatnie rzuty. Daję was znowu na żywo, żebyście mogli spowodować branie jakieś u mnie, bo jedno branie na tyle godzin to naprawdę, <laughs> naprawdę ciężko. Także jak ktoś myśli, że komercja, że zawsze taki mały staw to wanna z rybami, no to nie zawsze tak jest. I naprawdę czasami są dni, gdzie po prostu każda ryba jest na wagę złota. No słuchajcie, jest rybka. Już myślałem, że nic nie będzie z tego dzisiaj. O, mam nadzieję, że mnie słychać. Bo oczywiście zapomniałem mikrofonu. Mamy rybkę. Kolejną na ananas. Nie jest to jakiś gigant chyba. Ale jest branie. Na dzisiejszym bezrybiu to naprawdę mega. Ten ciemny taki. Fajnie, że wziął. Fajna rybka. O, jeszcze ma siły. Jeszcze ma siłę. O, pięknie. O, mamy go. Jest. Jest, mamy kolejną rybkę.
No nie taki mały. Mamy taką rybkę. Kolejny, o spokojnie. Myślę, że koło 3 kilo. Taki ciemny. Bardzo fajna rybka. Leci do wody. Słuchajcie, dzisiaj to była druga i pewnie już ostatnia rybka. Pomału się zbieram. Także jak widzicie, nie zawsze wanna z rybami daje ryby. Czasami naprawdę trzeba się namęczyć. Mimo że dzisiaj był cały staw wędkarzy, to wyniki były bardzo marne. No cóż, ja się zbieram. Jak będzie jeszcze jakieś branie, to się włączę. Trzymajcie się, cześć! Aha, i jeszcze jedno. Pamiętaj o łapce w górze i subskrypcji. Na razie, cześć!